W podstawówce wszyscy mówili do mnie po nazwisku Węgiel albo Roxy. Roxy Coxy do mnie mówili.
Jak wspominasz czasy liceum?
Moje czasy liceum nie były już takie beztroskie, bo jednak moja kariera wtedy nabrała dużego rozpędu, właściwie przy końcówce mojej podstawówki i miałam indywidualny tok nauczania już w liceum, ale bardzo dobrze wspominam moją szkołę ekonomii w Jaśle. Pozdrawiam wszystkich nauczycieli, dyrektora, całą dyrekcję i wszystkich uczniów, z którymi się tam mijałam nieraz na korytarzu. <laughs>
Jaką miałaś ksywę w tamtych czasach?
W podstawówce wszyscy mówili do mnie po nazwisku Węgiel albo Roxy, <laughs> albo Rocky. Zdarzało się też Roxy Coxy do mnie mówili. <laughs> Ale najczęściej Węgiel jednak po nazwisku.
Szkolny przedmiot, który wspominasz z przerażeniem.
Matematyka zdecydowanie. Wszystkie przedmioty ścisłe. <laughs>
Film, który widziałaś najwięcej razy w życiu.
O, chyba Kevin sam w domu. Myślę, że ten film po prostu oglądałam milion razy w życiu, albo Titanica, to też taki klasyk. Myślę, że tak. <laughs>
Aktor bądź aktorka, na którego nowy film zawsze czekasz.
Jenna Ortega. Bardzo lubię tę aktorkę.
Nagrywanie piosenek czy dubbing? Co jest trudniejsze i dlaczego?
Myślę, że dla mnie jednak trudniejszy jest dubbing, bo śpiewam od 8 roku życia i nagrywanie piosenek przychodzi mi z wielką lekkością, a jednak jeśli chodzi o dubbing, no to zawsze muszę się wczuć w rolę. Miałam kilka razy przyjemność w swoim życiu dubbingować różne postacie. Również to lubię. <laughs> Więc wyznaję taką zasadę, że póki mam pasję i póki coś sprawia mi przyjemność, to czemu tego nie robić?
Billie Eilish czy Ariana Grande?
Ariana Grande.
The Weeknd czy Bruno Mars?
The Weeknd.
Mata czy Oki?
Mata.
Jak najłatwiej cię zdenerwować?
Ja staram się być oazą spokoju. <laughs> Nie zawsze mi to wychodzi. Jak najłatwiej mnie zdenerwować, myślę, że po prostu trzeba trafić na ten moment. <laughs> Na ten dzień. <laughs>
Filmowa bądź serialowa postać, z którą się utożsamiasz.
Trochę utożsamiam się z Hanną Montaną, ale to bardziej Miley Cyrus. <laughs> Ostatnio oglądałam też Wicked z Arianą Grande w roli Glindy i to jest trochę takie moje ukryte alter ego, o którym mało kto wie, ale moi znajomi i bliscy mówią, że totalnie <laughs> jestem Glindą.
Czyli taka dobra wróżka.
<laughs> Dobra wróżka, dokładnie. <laughs>
Największa zaleta i wada popularności.
Największa zaleta popularności to jest to, że mogę faktycznie docierać do wielu osób i spotkania z fanami, które ogromnie mnie naładowują taką pozytywną energią. A co jest cieniem tej popularności, to na pewno czasami po prostu, jak każdy z nas, są dni, kiedy chcesz stać się niewidzialnym, prawda? Więc czasami no to jest może taki mini minus, że jednak gdzieś Cały czas odczuwam taką presję. Wyjdę sobie na luzie bez make-upu w dresie i jednak zastanawiam się, czy ktoś nie robi mi zdjęć z ukrycia.
Najdziwniejsze miejsce, w którym poproszono cię o selfie.
McDonald's w toalecie kiedyś, <laughs> kilka lat temu.
Piosenka, która zawsze poprawia ci nastrój.
Piosenka Chrisa Browna, Make Up Your Mind. <laughs> Jakoś tak mam fazę na tą piosenkę ostatnio.
Najlepsza płyta 2024 roku według Roxie Węgiel.
Tak najlepiej kojarzy mi się płyta Dua Lipy, Radical Optimism, bo też wybraliśmy się na koncert w Portugalii i to było naprawdę niesamowite doświadczenie. Dua Lipa zrobiła ogromny show. Nie ukrywam, że obserwuję Dua Lipę od wielu lat i uważam, że zrobiła naprawdę ogromny postęp. Kto wie, ten wie, kto śledził jej karierę od samych początków, ten wie, że naprawdę no, jest wow. <laughs>
Jaki tytuł mogłaby nosić twoja autobiografia?
Dzień świra. <laughs> Nie wiem, mi przyszło do głowy.
Ukryty talent, o który nikt by cię nie podejrzewał.
Piekę dobre cynamonki. <laughs>
Najlepsza rada, jaką kiedykolwiek otrzymałaś.
Było sporo takich rad, ale myślę, że najbardziej sobie wzięłam do serca słowa mojego taty jako mała dziewczynka. Taka determinacja w dążeniu do celu i niepoddanie się, kiedy mam gorszą chwilę, jest najważniejsze. I to mnie bardzo ukształtowało. Ta siła wewnętrzna mnie prowadzi przez cały czas. A, i jeszcze mam jedną wspaniałą radę. <laughs> To radę, bardziej taki cytat mojego męża. Wszystko, co musisz robić w życiu, musisz robić stylowo. <laughs> Co też nieraz wybrzmiewa w mojej głowie. <laughs>
A najbardziej szalona plotka, jaką słyszałaś na swój temat.
Kiedy byłam na Dominikanie i zobaczyłam mnóstwo artykułów, że pod tytułem <laughs> Roksana Węgiel została zabrana karetką spod swojego domu w Jaśle. A w ogóle nie mieszkałam też, nie, mój dom rodzinny nie jest w Jaśle. <laughs> Więc zobaczyłam mnóstwo artykułów na temat tego, że zachorowałam na COVID i zostałam zabrana karetką do szpitala i w ogóle jakaś taka historia to była totalnie wymyślona. Pamiętam, że znajomi też do mnie pisali, czy wszystko jest okej, czy żyję. <laughs> Wszystko świetnie, jestem na Dominikanie.
Aplikacja w telefonie, z której korzystasz najczęściej.
Instagram chyba. Chyba Instagram albo Spotify. <laughs>
Bo w życiu chodzi o to, żeby...
Żeby być szczęśliwym i mieć wokół siebie wspaniałych ludzi, dbać o swoich bliskich, o osoby, które są dla nas ważne.